Siema, z tej strony Destroyerek, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj groby znowu w Minecraft Party. Wiedźmin Ignacy. Brzmi ciekawie. Chociaż ja nie wiem, czy ja mam tutaj szansę w tych grach z Wiedźminem, kurde. Ja się nie pisałem na Wiedźmina żadnego. Prawda? A, bo to wystarczy raz uderzyć. Dobrze. No dawaj, umieraj. Kurde. O, to krowę. No, minusy mi zostawili. Nie no. No zgiń, co? Brawo. Cyk, cyk. A, spokojnie. Nie, to było 100%. O, o, o. Kurde. Nie! A, dobrze, że nie wyłapało. Kurde, to łapie jak chce. W ogóle możecie się zastanawiać, czemu mam taki dziwny miecz. To jest taki teksturpak mam pobrany. Taki, myślę, fajny. Mamy miecz świetlny, rozumiesz tę sprawę. Mi się podoba. I dlatego taki mam teksturpak właśnie. Patrz, no ten Wiedźmin to jest, kurde. Ja mówiłem, że ja nie wiem, czy ja z Wiedźminem mam szansę. Ja się nie pisałem na pojedynek z Wiedźminem. O, ale na pałę poszedłem. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Wow, wow, ale poleciałem. Czy to Wiedźmin tam tak biegnie? No mam nadzieję, że nie. Nie, to nie był. No i czwarty. A nie. No nie, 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 to nie wygrał Wiedźmin. Dobra. No kurde. Byłem drugi i nagle się zrobiłem czwarty jakiś debilki. Nie, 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 oszczędź mnie, no. Mnie goni, co nie? No pewnie, że mnie goni. Czemu tu jest taki knockback, ja się pytam, no kurde. Przecież jak tu się dostanie TNT, to się nie da go oddać. Ja pierdzielę. Nie, no to jest słabe. To nie powinno być knockbacka w ogóle, typie. No i panom się nie da oddać. No chyba, że stoi jak ten debil. Matko, co ten debil odwalił? Oddał i zamiast uciekać, to patrzył sobie. A. To teraz wam powiem, że jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to bardzo do tego zachęcam, ponieważ im więcej subskrypcji, tym więcej będzie fajnych materiałów lepszej jakości. No i też zachęcam do zostawienia łapki w górę pod tym filmem. Chociaż to już takie, wiecie, drugorzędne. Jak już macie wybierać, to lepszy sub, nie? Tak, tak, no wiecie, no proszę, no co was ten subik kosztuje? No mi bardzo pomoże, no proszę, zostaw subika. Naprawdę.
Proszę. Dobra, teraz lecimy dalej, kurde. Z nietoperzami. Będziemy wybijać te szkodniki, aż nas wampiry zeżrą. My tu będziemy se, kurde... To jest ten. W ogóle ta gra, mam teorię, to jest prequel gry Vampires. Vampires? Chyba Vampire. Vampire? Vampires? No nie wiem. Jest taka ta gra, pamiętacie? Mam nadzieję, że kojarzycie ją. Na tym serwerze nie ma. Na tam Hypixelu chyba jest. Taka gra, że wampiry nas zżerają, nie? To słuchajcie, to jest prequel tej gry. Bo to nie jest tak, że wampiry tak, wiecie, bez powodu się na nas wkurzyły. To najpierw my im zaatakowaliśmy, kurde, rodzinę małą nietoperza. Prequel do Vampires, tak wam powiem. Nie no, tej gry to ja nie pojmuję kompletnie, jak tu można tyle punktów wbijać. Się nie da nic trafić. O! Trafiłem jednego, brawo. No ja nie wiem, jak oni to robią. Ja tu nawet tych nie widzę. Patrzcie, i tak nie byłem ostatni, byłem przedostatni. Ha! Ja tu i tak dobry jestem. Dobra. Stałem chyba na dobre, było jakiś tam. Dobra, jeszcze chciałem wam powiedzieć, żebyście zostawili komentarz, z czego odcinki byście chcieli zobaczyć na moim kanale, w sensie jakaś minigierka z Minecrafta, konkretnie tytuł. To ten kolor? Dobrze, to ten. Bo wiecie, no bo to od was zależy, co będę nagrywał, tak? Tutaj. Dobra. Łop. Elo. Dobrze. O, prawie, kurde, drifta zrobił, prawie spadł. No tutaj to nie wiem, czy dojdę. W ogóle dałem radę. Różowy, różowy, różowy. Który różowy? Ten! O, dobra, w ostatniej chwili. O kurde, jeden to fioletowy, drugi różowy. Jak to nie ten? Ej, no ja jestem w stanie zrozumieć wszystko, no ale żółty to ma jeden odcień w Minecrafcie. Co to był, kurde, pomarańczowy? Serio? Ten teksturpak jest taki zryty, że pomarańczowy tu wygląda jak żółty? Nie. Dramat to jest, panie. Panie, to jest dramat. Ja nie wiem, jak można zrobić pomarańczowy taki jak żółty. Wiecie, czasami jak chodzę na fioletowe te bloki, to uważam, który to który, ale jak chodzę już na żółty, to nawet nie patrzyłem, czy to żółty, czy pomarańczowy, bo wydawało mi się, że różnica jakaś będzie. A to kurde nie ma. No sobie patrz, jeżeli to jest pomarańczowy, a to jest żółty, pomarańczowa wełna, żółta wełna, no to jak nie mam ich obok siebie, no to mogę pomyśleć, że to jest żółty, kurde. Znaczy teraz już się będę pilnował, ale...
Nie będę specjalnie na jedną grę wyłączał, kurde, tekstur paka. Tym bardziej, żebym pewnie i tak nie zdążył. Łop. Dobra, jak zaczną bardziej znikać te bloki, to se przystajemy w jakimś miejscu takim na przykład. No dobra, możemy już sobie przystać w sumie. Oj, to jest już pomarańczowy. Oj, dobra, to ja się usunę z drogi tej zarazie różowej. O, spokojnie, spokojnie, panowie, panowie. Panowie, panowie, kurde, panowie. Ja pierniczę, spokojnie. Zniknie mi ta wełna? Nie ufam wam. Nie trafiłem w tą wełnę. Nie. Jaki żal. O, byłem trzeci, załapałem się. Coś długo Wiedźmin Ignacy nie wygrywa, ja nie wiem. O matko, jazda na oślep. To nie dla mnie. O, trzeci jestem. Kurde, no to nie dla mnie giera. Ja nie wiem, jak to się gra. Nie wiem, jak oni to robią, że takie wyniki to robią, nie wiem. No chora giera. No. Typie, wracaj. No i takie to jest życie. Nie wiem, no ta gra to jest dla mnie niepojęta, jak tu wygrać. Ło! Śnieżkowalka! Tak, śnieżkowalka. Właśnie to chciałem powiedzieć, okej? Nie mogę sobie powiedzieć śnieżkowalka. To był typ. Gdzie on jest? W domku pewnie się kampi. Kurde, tu niki widać, czyli tu trzeba na shifcie mieć. Jest on w tym domku? Jest, za drzwiami tuż, tuż. Da się to jakoś z innej strony zdobyć typa? Kurde! Ja go nie trafiłem, nie? No pewnie, że nie. Kurde, jak wleciał, trafił. A ten typ się będzie kampił w tym domu. Tylko skąd ten śnieg wykopał w tym domu? Musiał tutaj, no tak se stanął. I se stąd kopał. Czyli jakbym go wziął tak z zaskoczenia stąd, to bym trafił. Oj, umrzesz ty. Co? Zabiłeś go? Nie no serio, typ się tutaj kampił i nie zdążył typa zabić, co mu wbiegał. No to już trzeba być jakimś, nie wiem.
Przecież był tam wcelowany w ogóle, wszystko elegancko. Nie wiem, jak on tego nie zrobił. Przecież tamten typ se wszedł po prostu. O tak, on se wszedł jak do siebie. I o taka pyk, i jem. A ten wcelowany snajpa. Jedyne zadanie w życiu jego, jakie dostał. Jako jedyne zadanie. Stał i jedyne celuje, celuje, celuje. A tu nagle se wbija ziom, elo, pu, śnieżką na ryj. Ten nie zdążył zareagować, zrobił tylko o! I tyle było. Siema, jaj pyl nagrywasz. Jakie jaj pyl? Gdzie wy tu jaj pyl widzicie? Nie wiem. Jeszcze żeby ten kurde tab mi pokazywał tych, co ze mną grają, a nie ogólnie. To by było miło. Ale nie, po co? Ktoś ma nick nie lubię ludzi. No i słusznie, po co lubić ludzi? Też tak myślę. Mikstura przetrwania. O matko. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj potę, dawaj potkę mi. Daj mnie potkę. Typie. Daj mi potkę. Zostaw. Nie wiem, ile to daje. Oj, półtora chyba. To ja chcę więcej. Pany. Dajcie mi tych potek. Bo mi tutaj się zapasy powoli kończą. Jak nie mam pełnego paska, to się tak niepewnie czuję. Ta zdychająca świnia to chyba, że ktoś umiera! Nie, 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 nie. No i po potkach. No i kurde, potki mi się skończyły w ogóle. Byłem trzeci chociaż? Chyba nie, czwarty byłem. Wydaje mi się, że czwarty byłem. I pojedynek życia. Jak to szósty? Przecież zginąłem i już ich zostało trzech. Nie, no to jest ustawione ewidentnie. Co to ich tyle zginęło w moim tym czasie? Moje, moje, moje. Jest? Moje, moje, moje! Kurde. Dobra. Skocz, skocz, skocz. Nie, nie, nie. Dobra, dziena. Teraz, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Czy tu każdy jest warty jeden punkt, czy jak to działa? O, piąty jestem. Musimy utrzymać się. Serio? Trzy bloki atakowałem, żadnego nie złapałem? Kurde, zablokował mnie.
Dobra, jestem czwarty. Nie jest źle. Zaraz padnę, bo nic nie mogę trafić. No tu jest ich tak dużo, dawaj. Ziomek. Czemu -1 punkt? Co? Czemu mi tu cały czas -1 punkt wchodziło? Tylko w tej grze trampolina chyba chodzi... No przecież się nie ruszyłem! Ej no! Puściłem i klawiaturę, i myszkę, no ja nie wiem. No co jest? Ej, no co jest to gro? Nie, ale odnośnie tej trampoliny to ja chyba jednak nie wiem, o co tam chodzi, bo... Ja nie wiem. Kurde. Wyżynka. Wow! Chłopie! Chłopie! O! Dobra, zdjęliśmy awka. Chłopie, odwal się, chłop! Dobra, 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 dobra. Zdjęliśmy drugiego. Chłopie! Dobra, gonimy typa. Zatrzyma się. Ło! Nóż w dupę, no! Kurde, odwrócił się od razu, fu! Nawet nie wiedział, że za nim biegnę. Jeszcze mnie w powietrzu wziął. W sensie już tak odskoczyłem i mnie i tak trafił. Nie no, ale ja nie wiem, jak on tak szybką reakcję wziął się, odwrócił. Też nie wiem, czemu moja strzała nie trafiła. Może po prostu jak już zginąłem, to moja strzała już nic nie mogła zmienić. Może się nie da nawzajem zabić czy coś. Nie wiem. Ale ta gra z trampoliną mnie zdziwiła, bo w sumie to nie wiem. Żeby był chociaż czas na przeczytanie zasad, ale nie. Bo wchodzisz do gry i masz 3, 2, 1 już start, no to jak ja mam zasady przeczytać, kurka. Więc wiecie, ja tam nawet nie wiem, o co chodzi, tak tylko się wszystko domyślam. Nie gram tu aż tak dużo, żebym to wiedział. I najwyraźniej jak spamuję tą spacją, to nie jest dobrze, bo tracę te punkty. Tam to chyba o coś innego chodzi z tym klikaniem. Dlatego ja tam zawsze tak wciul daleko jestem pomimo tego klikania. Bo ja podskakuję, łapię punkta i od razu go marnuję na klikanie. Ale patrzcie, tak marnując te wszystkie moje punkty na to klikanie spacją, byłem czwarty, więc mi się wydaje, że jakbym nie marnował, to miałbym nawet szansę na wyższe miejsce. Takie to są moje przypuszczenia tylko, nie? Tak tylko. Tak tylko mówię, nie? Tutaj nikogo nie ma, to jest taka fajna kampa. Jeszcze tutaj się dużo osób kampi. Tomek wygrywa. Ja nie wiem, czy ten Wiedźmin, kurde, to wyszedł z gry? Bo na początku tak ten Wiedźmin cisnął, a teraz to patrz nie.
O matko, o matko, no. Nie było wagonów w ogóle u mnie. Ja się tam patrzyłem. Głupia ta gra. Elo, elo. Nie no, głupia ta gra. Plecy, typ. Ale typ miał niefartę, widzieliście? No, no. Ale to tuż za plecami ci się pojawiło. Przykre aż prawie. Byłoby mi przykre, gdybym nie skończył tak samo. Ale że skończyłem tak samo, to wywalone. Dobra, pany. Kończyć to. Dam wam, kurde, o, a gdzie jest drugi? A tu leży. Dobra, dobra, brawo. Czy ja go mogę przesunąć? Nie przeszkadza innym graczom. Ja mu nie przeszkadzam, chciałem go przesunąć. I mamy finał. Dobra, wagon się pojawi gdzieś tak tu. Ja idę tam. O, pierwszy byłby. Sami mnie przeszkadzaj w systemie. Ja mu będę siadał na łbie, o. Ninja. Ninjaka. Co to za nick? Ninjaki pusa? Nie no. Pewnie, bo nie można wymyśleć normalnego niku, nie? No typie, wypadł stąd! Ja se tu kopię, a typ mi przylaz wziął. Bo why not, nie? Nie wiem, czy mi coś tam ukradł, czy nie, ale próbował. I to się liczy, że próbował. Dlatego ma być potępiony. Kurde, tu nic nie widzę. Nic kompletnie, tu coś jest chyba. Nie. Ja tu nic nie widzę. Głupie shadery nie pomagają tutaj. Co tu jest tak ciemno, ludzie? Kliker, nieskończony dirt. O nie, o nie, nie, nie. Tylko nie King of the Hill. No pewnie, może od razu na hita, kurde, żebym wyleciał. Nie! Noż kurde, fokusiarz jeden. Gościu!
Zabić typa! Brawo, już cię lubię, jaki masz nick. Jaca. Jaca! Masz to wygrać, Jaca, kibicuję ci. Dawaj, Jaca, nie poddawaj się. Czy to jest jakiś sojusz na tego Jacę? Chyba sojusz. Chociaż nie wiem. No i Jaca odpadł chyba, tak. Ty nie jesteś Jaca. Nie, to jest ten jakiś... No niestety. I po Jacy. No i co się cieszysz? Dobra, mamy splifikatora ich. Popatrzcie, jestem czwarty. Wow, to jest ten, co cały czas wygrywa. Ha! Goni mnie! I co ty mnie też gonisz? Kurde, co za fokusiarze! No wywalaj, typie! Goń se kogo innego. No pato, cały czas ten sam Alex mnie goni? Parówczak jeden. Dobra, chyba mi odpuścili. Chwilowo. Sobie pokopiemy. Ojojoj. Bym zginął. Już tak kiedyś zginąłem, że nie wiedziałem, że ta wełna to już się nie liczy. W sensie tak nie myślałem, że to jest... Zabiłem go! Wygrałem! O! Au, au! Pak! Wygrałem. Dobra, ta gra jest ciężka. O. Jej! Przetrwam pierwszą rundę. Drugą już padnę na stówę, więc wiecie. Cieszę się tak na zaś. Jest dobra. I wylądował, proszę państwa. Ale kurde, wygrałem gierę. Nie no, nie ma opcji, żeby... No właśnie. No zwalona ta gra jest. Jak ja tej gry nie lubię. No głupia jak nie wiem. Głupia, no głupia, no pewnie, że głupie. Co to jest? A, pioruny, dobra. Chmury i pioruny, no nie wiem, no nie domyśliłem się, no. Bądźmy szczerzy, czy to wygląda na pioruny. To, że to są chmury, to tak na początku pomyślałem, że to są chmury, ale tak później patrzę i to wygląda jak kaczka bez głowy, nie? Kaczka i nogi kaczki. Kurde. I za to logo jest. Prawilne. A będę kamerował z daleka, jak kurde taka sonda, helikopter czy cokolwiek. Kto pierwszy zdąży i... Oj, nie wczytałem ich. Steve wygrał? Czy dopiero wygra? On wygrał. A, bo mam to wyłączone, dlatego nie widziałem. No logiczne przecież. Oj, Taka troszkę nielubiona gra też w sumie, bo tutaj. I co? I on przebiegnie przez tą dziurę, którą ja mu zrobiłem, nie? No pewnie, że przebiegnie, bo dlaczego miałby nie przebiec? Dobra, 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 tylko ty się tutaj nie rozpędzaj, co? No i co? Wbiegł na moje zgnając życie, nie? Jest to tutaj. Nie, nie ma. Dobra, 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 dobra. Właśnie tego tej gry nie lubię, że odcinasz, kurde, typowi już i on tak jeszcze może potem przebiec. Ło, i jeszcze tak ścina czasami. No tak o coś właśnie ścina. Przez to znikanie bloków. Dobra. Żyjemy chyba jeszcze. Dobra, top 3 mamy. Dobra, biegnę tu jeszcze. No jak ty przebiegłeś? To jest niemożliwe! Dobra, dobra, lecę teraz tu. Mam nadzieję, że ta droga za mną jest zatkana. <gasps> Ile tu jest miejsca? Wygląda na to, że zgliczowałeś się. Nie ruszaj się przez kilka sekund. Patrzcie, gra chce, żebym przegrał. Pewnie, nie ruszaj się. I co, odpadnę? Nie no, spoko. Aha. Widzieliście to? Wy to kurde widzieliście? Kurde. Zgliczowana gra, głupia, kurde. Biegniesz sobie, biegniesz i... Zniknęły bloki przede mną. No i znowu ten kurde kretyn wygrywa. No i super, brawo. Ile miałem gwiazdek, co? Ile miałem gwiazdków? Nie wiem. Kurde. Ustawione. Ustawione, dobra. Odcinek i tak już jest trochę taki długawy, więc nie będę już tutaj przedłużał. Latać tu się nie da, no w sumie tak. Dziękuję wam za oglądanie. O, tutaj się z ziomkiem pożegnam, który siedzi. Nie wiem, jak on to zrobił. Ja tak na przykład bym nie mógł. Dobry. O, typ chyba czyta książkę. No to ja mu tu nie hałasuję. I pożegnamy się ze Shrekiem. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Im więcej, tym weselej, prawda? Co mi machasz? Typie, nie zasłaniaj. Chcesz, to stań se przy Shreku, to się pożegnasz. No. I właśnie. Im nas więcej, tym weselej, tak jak już wspomniałem, no. I zostawcie też łapkę w górę, bo czemu nie? No nie, no nic wam to nie zaszkodzi, nie? Tak samo jak sub. No dawajcie, proszę was. Dajcie łapkę w górę dla zasięgów i komentarz dla zasięgów, to proszę, no. I polećcie ten kanał. Proszę. No czy te oczy mogą kłamać? No patrzcie, takie piękne, zielone oczy. Dobra. Zmanipulowani może jesteście, jak myślicie. Zmanipulowałem ich wszystkich.
Tak, wiem, że nie wyłączyłem nagrania. Dobra, no to zostawcie suba i do usłyszenia. No, niedługo, mam nadzieję. Lego Party. Pamiętajcie. Cześć.